Ikona mody, która była niemiecką agentką? Posłuchaj historii Coco Chanel.
Przedstawiam wam Coco, panienkę pełną niespodzianek.
Gabrielle Chanel, bo tak brzmi prawdziwe imię dzisiejszej bohaterki, urodziła się w 1883 roku w przytułku miejskim w Saumur w zachodniej Francji. Była nieślubną córką Alberta Chanela, wędrownego i biednego handlarza jarmarcznego. Przez całe dorosłe życie Chanel skrywała swoje pochodzenie, fałszując biografię. Pracę zaczęła bardzo wcześnie. Już jako nastolatka została krawcową, a później pracowała w sklepie odzieżowym. Śpiewała również wieczorami w kawiarni muzycznej. Publiczność czasem zaczęła ją nazywać La Petite Coco. W 1909 roku Coco za pożyczone pieniądze otwiera swój własny warsztat krawiecki. Zostaje modystką i projektuje kapelusze. W międzyczasie Coco wdaje się w liczne romanse z projektantami biżuterii, biznesmenami czy nawet członkami rodzin królewskich. Zyskuje liczne znajomości, które pomagają jej w kolejnych inwestycjach. Nie poprzestaje tylko na projektowaniu ubrań. W 1921 roku wprowadziła do sprzedaży swoje słynne perfumy. Flakonik Chanel nr 5 od samego początku miał kształt prostopadłościanu, charakterystyczny dla modnego wówczas kubizmu. Coco zaczyna szyć ubrania dla aktorek i arystokratek. Lansuje modę na chłopczycę, krótkie damskie fryzury i odzież sportową jako ubranie do pracy. Wypromowała kultową małą czarną, czyli sukienkę idealną na każdą okazję. Nie była zwolenniczką diet. Mówiła, że ludzie stosujący diety, będący z tego powodu niedożywieni, wyglądają smutno. Kiedy wybuchła II wojna światowa, Chanel zamknęła swoje sklepy z odzieżą. Wcześniej zwolniła z pracy prawie 2,5 tysiąca pracowników. Poznaje niemieckiego oficera Abwehry, czyli wywiadu wojskowego. Niektóre źródła twierdzą, że kontaktowała się z najważniejszymi nazistowskimi politykami, zarówno z Göringiem, Goebbelsem, jak i Heinrichem Himmlerem. Po II wojnie światowej Coco trudno było wrócić do branży. Był to okres, kiedy prym w świecie mody wiedli tacy projektanci jak Christian Dior czy Cristobal Balenciaga. Udało jej się jednak wrócić na salony w 1954 roku. Pokazała światu garnitury, które łączyły szyk i nowoczesność w bardzo przystępny sposób. Chanel dokonała przewrotu i cudu. Dziś garnitur z metką Chanel jest standardowym elementem współczesnej mody. Coco zmarła w 1971 roku, mając 87 lat. Jest jedyną projektantką mody wymienioną na liście 100 najbardziej wpływowych osób XX wieku magazynu Time.